Neuronus Sound.
Cześć! Przed Wami zapowiedź sezonu specjalnego z konferencji Neuronus dwa tysiące dwadzieścia dwa Neuroscience Forum. Wydarzenie miało miejsce w dniach piętnastego siedemnastego października w Krakowie i było organizowane przez nasze koło naukowe Neuronus. W najbliższych odcinkach usłyszycie rozmowy przeprowadzone ze światowej klasy neuronaukowcami.
Dowiecie się między innymi, czy sport ma realny wpływ na funkcjonowanie układu nerwowego, jakim wyzwaniem dla Twojego mózgu jest czytanie i z czym na co dzień mierzą się dyslektycy, albo na przykład o tym, jak czynniki zewnętrzne wpływają nie tylko na nas, ale również na następne pokolenia.
W przeciwieństwie do naszych poprzednich sezonów, odcinki będą w języku angielskim. W związku z tym polskie napisy są dostępne na naszym kanale YouTube. Zachęcamy do śledzenia nas na bieżąco i włączenia powiadomień, aby nie przegapić żadnej z fascynujących rozmów.